W Norwegii powstaje tunel drogowy, który będzie biegł setki metrów pod dnem morza. Normalna droga, samochody, ciężarówki, codzienny ruch, tylko że pod morzem. Ten tunel ma połączyć miejsca, które dziś są uzależnione od promów, czyli od pogody, od fal, od wiatru. I tu nagle wsiadasz w auto i jedziesz, bez czekania, bez sprawdzania prognozy. Najbardziej niesamowite jest to, że to nie jest projekt pod rekord, to jest projekt pod ludzi. Norwegowie mają ogromne doświadczenie z tunelami pod wodą, więc zamiast budować mosty w trudnych warunkach, po prostu schodzą pod ziemię. Dla mnie to kwintesencja Norwegii. Spokój, planowanie na lata i rozwiązanie problemów bez wielkich haseł. Tylko tak, żeby codzienne życie było prostsze.